Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wy nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. A jeżeli mieszka w was Duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego Ducha. Jesteśmy więc, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyć mieli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Oto słowo Boże. Będą dzięki. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. I słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Duchu Święty przyjdź, Duchu pokoju, miłości przyjdź, Duchu światłości, daj nam zrozumienie słów Ewangelii, daj nam zrozumienie słów, które do nas kieruje Jezus z miłości do nas, który pragnie nas prowadzić do pełni Królestwa Bożego, pełni relacji z Ojcem Niebieskim, który jest miłością, jest pokojem naszych serc. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom.
Moi drodzy, właśnie tak jest, że tajemnicę Królestwa Bożego dobry Bóg objawia prostaczkom. Któż to są ci prostaczkowie? Któż jest prosty w sercu? To są ci, którzy prostym, szczerym sercem, ufnym przyjmują wszystkie słowa, które pochodzą z ust Bożych. Tak jak one są po prostu i tymi słowami żyją. Bez zbędnego dociekania, bez zbędnego teoretyzowania na ten temat, bez gubienia się w nieskończonych rozważaniach, co i dlaczego i jak, a może tak, a może inaczej. Bez tej całej skomplikowanej takiej formy w naszym umyśle próby zrozumienia umysłem jedynie, tak mędrkowania temat Słowa Bożego. Tacy są daleko od Królestwa Bożego. A Jezus mówi, wysławiam Cię za tych prostaczków, którzy prostym, szczerym sercem przyjmują Słowo Boże i po prostu nim żyją, cieszą się, radują się miłością Boga. I to jest dla nich światło, to słowo, które mówi do nich Jezus. Kochani, bo Jezus Chrystus owszem stawia wymagania, to są zasady prawa, zasady dekalogu, zasady życia religijnego. To są wymagania, owszem, i modlitwa, i jakieś wyrzeczenia, i jakiś trud podejmowany dla Jezusa, ale przede wszystkim czynimy to, abyśmy stali się przyjaciółmi Jezusa. Jezus przede wszystkim chce, żebyśmy byli Jego przyjaciółmi. On chce stać się naszym przyjacielem. On chce i to się dokonuje w warstwie w sercu człowieka. On chce mojego i Twojego serca, nie tylko modlitw. Owszem, one są potrzebne, ale przede wszystkim chce Twojego serca. Bo chce w tym sercu mieszkać, chce w tym sercu być, w tym sercu znaleźć odpocznienie. Chce mieć Ciebie jako przyjaciela swojego. Wysławiam Cię, Ojcze nieba i ziemi, bo tajemnicę Królestwa Bożego zakryłeś przed mądrymi i roztropnymi, objawiłeś prostaczkom. Kochani, jaka to jest tajemnica Królestwa Bożego? Otóż musimy spojrzeć trochę szerzej. Na początku Bóg stworzył człowieka i człowiek w raju był szczęśliwy, bo miał doskonałą relację z Bogiem. Widział Boga i to było szczęście człowieka. Ale przyszedł zły duch i zaczął rozmawiać z człowiekiem i człowiek uległ złemu duchowi. I odtąd to nazywamy grzech pierworodny. I odtąd to życie wewnętrzne człowieka zostało zaburzone. Ta czystość wewnętrzna nasza została zaburzona.
I tu są tajemnice Królestwa Bożego. To jest Królestwo Boże, Jezus mówi, w was jest. Przede wszystkim w was ma się kształtować Królestwo Boże. I Jezus przychodzi, aby ten nasz świat wewnętrzny, duchowy oczyszczać coraz bardziej, oczyszczać. Od czego? No właśnie, od istnienia złego ducha, od wpływu złego ducha w nas samych, przez nasze myśli, nasze wyobrażenia zły duch ma do nas dostęp. A Jezus przychodzi, by oczyszczać nasze serce, oczywiście, jeżeli Mu na to pozwolimy. Dlatego w tym oczyszczaniu, w tym budowaniu Królestwa Bożego w nas samych potrzebny jest nam Jezus. Sami sobie nie damy rady, sami nawet nie widzimy działania złego ducha, nie widzimy złego ducha. Bez Jezusa byśmy o tym nie wiedzieli, a Jezus wyraźnie o tym mówi w Ewangelii, pokazuje, kiedy na przykład oczyszcza, uwalnia ludzi od ludzi opętanych przez złego ducha. Daje mu uzdrowienie, uwalnia ich, pokazuje, że zły duch jest, że duch zły zniewala człowieka. A dzisiaj widzimy, że nawet zniewala całe społeczeństwa. Sposób myślenia, sposób działania. Kochani, kiedy człowiek był w raju, nie było ani wojen, ani plotki, oszczerstwa, nie było chorób, nie było nienawiści, nie było zdrady. Nie było tego wszystkiego. Człowiek był szczęśliwy. Nie było wreszcie choroby i śmierci, ale to wszystko weszło później po grzechu. To wszystko weszło przez zawiść diabła. I dzisiaj to wszystko mamy, to wszystko widzimy dzisiaj. I nałogi, i choroby, i cierpienia, i wojny, i zdrady, i nieprawość. To wszystko widzimy. I śmierć, i cierpienie. To wszystko weszło przez zawiść diabła i za tym stoi zły duch. Dlatego Jezus nam pokazuje istnienie złego ducha, że on jest, on działa w człowieku i przez człowieka. Człowiek może stać się narzędziem złego ducha, niestety, i wtedy ktoś bliźni płacze. Wtedy leje się krew często. Tak człowiek jest narzędziem złego ducha. Ale Jezus przychodzi, aby nas od tego oczyszczać, aby na nowo przywracać relacje z Bogiem Ojcem, na nowo przywracać Królestwo Boże. Przede wszystkim w naszych sercach, od tego chcę zacząć, aby ono się rozszerzało później na cały świat. Ale to się zaczyna od mojego i twojego serca, bo tam, stamtąd wychodzi albo dobro, albo zło. Pokój i dobro od mojego serca. To odtąd się tu zaczyna wszystko. Bo serce człowieka jest mieszkaniem ducha, albo dobrego ducha, czyli Boga, albo złego ducha. Ducha, który niszczy, który nienawidzi.
Dlatego Jezus mówi, ja te tajemnice Królestwa objawiam prostaczkom, ludziom prostym, szczerym i oni to rozumieją, czują. Ci, którzy gubią się w nieustannych rozważaniach teoretycznych, nie widzą tego, nie rozumieją tajemnic Królestwa Bożego, bo to się czystym, prostym sercem można, kochani, przyjąć. I dlatego w tym budowaniu Królestwa Bożego potrzebujemy pomocy z nieba, potrzebujemy Jezusa, potrzebujemy Maryi, którą Bóg nam posyła, by nas chroniła, prowadziła w swoim niepokalanym sercu. Potrzebujemy opieki, miłości Twojej, Jezu. Dlatego Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię, dam wam siłę, dam wam moc, moja miłość jest waszą mocą, siłą, przyjmijcie moją miłość. Miłość Boga jest duchem. Weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. A znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. To jarzmo Jezusa jest słodkie, jest lekkie. I to jest jarzmo modlitwy, jarzmo takiego uporządkowanego życia, życia zgodnego z Ewangelią, z Jego wolą. To jarzmo jest słodkie, jest dobre. Modlitwa z Jezusem jest dobra, nie jest tak zbyt ciężka. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a brzemię lekkie. Żeby to zrozumieć, to musimy powiedzieć takie przeciwstawieństwo. Jarzmo świata, jakże jest okrutne. Jarzmo świata, jakie jest bezlitosne. Jeżeli ktoś odrzuca Boga, nie buduje na Nim życia, często wpada w jakieś nałogi. Spójrzmy na ludzi, którzy żyją w nałogach. Ludzie, którzy siedzą przed internetem od wieczora do rana, gdzieś rano dopiero się budzą, zmęczeni, wykończeni. Jakież to życie ich jest. Ludzie, którzy alkohol muszą pić, bo są uzależnieni. Jakież ich to życie jest, tracą wszystko, zdrowie, życie, rodzinę. Błąkają się po ulicach gdzieś, żeby znaleźć tylko 5 złotych. To jest cały ich cel życia. Nie ma co jeść, nie ma gdzie spać. Jakież to okrutne jarzmo jest, jak się żyje bez Boga. Jarzmo życia w narkotykach, w innych jeszcze rzeczach. Jarzmo nałogów jest okrutne, jest stalowe, jest niszczy, jarzmo nieczystości, jeszcze inne rzeczy. To po prostu wyniszcza, wykańcza człowieka. I to właśnie daje świat, to daje życie bez Boga. Jezus mówi, zobaczcie, przyjdźcie do mnie, moje jarzmo jest słodkie, jest lekkie. Ja mam przed oczyma siostry karmelitanki też w Łodzi, też niedawno tam mieliśmy spotkanie wspólne. To jest pewne jarzmo, no, życie w Karmelu, w zakonie. A to jest życie uporządkowane. Codziennie jest msza święta, jest modlitwa, jest praca, rekreacja, wspólne razem takie posiedzenie, porozmawianie na wesoło.
Tak naprawdę to popatrzmy na siebie, czy my mamy tak czas codziennie porozmawiać, usiąść, pożartować sobie, pośmiać się. A no właśnie, to życie z Jezusem jest lekkie, jest łatwe, jest takie pełne radości, radosnego serca. To jarzmo jest lekkie, jarzmo życia według Ewangelii Jezusa, według Jego miłości, żeby tą miłością żyć i po prostu ją przekazywać dalej. Mieć takie serce ciche, wolne serce od myśli niepotrzebnych, od jakichś tam niepotrzebnych pragnień, wyobrażeń. To nieraz nas od kłopotów, którymi kłopoty każdy ma, ale nie trzeba ich adorować, nie trzeba żyć tymi problemami, tylko trzeba żyć Jezusem. I z Nim to życie można przejść dużo łatwiej, dużo bardziej lekko, spokojnie, w miłości. Niech Maryja, Matka Jezusa, pomaga nam budować coraz bardziej w nas Królestwo Boże, Królestwo Jezusa w naszych sercach i niech ono rozprzestrzeni się na całą ziemię. Amen.